Zadanie pierwsze, matura 2015. Zaraz pokażę Ci, jak je szybko rozwiązać. Wskaż rysunek, na którym przedstawiono przedział będący zbiorem wszystkich rozwiązań nierówności. No i mamy tutaj nierówność. Teraz możemy sobie ją przepisać. Minus 4 jest mniejsze lub równe x, minus 1 mniejsze lub równe 4. No i co zrobić z taką nierównością? Możemy ją sobie rozpisać na dwie części, czyli minus 4 mniejszy lub równy x minus 1. No i rozwiążemy sobie taką pierwszą nierówność. Minus 4, tutaj to minus 1 przerzucimy tu, a jak przerzucamy, to zmieniamy znak, czyli będzie plus 1. No i przepisujemy mniejsze lub równe x. Minus 4 plus 1 to daje nam minus 3, mniejsze lub równe x. No i teraz odwracamy, tak samo odwracamy znak. X jest większy lub równy minus 3. Teraz druga równość to będzie tutaj x minus 1 mniejszy lub równy 4, czyli musimy przenieść tą minus 1 na drugą stronę. Robimy x, znak 4. No jak przenosimy minus 1, to będziemy mieli plus, bo się zmienia znak. X mniejszy lub równy, tutaj zrobi nam się z tego 5. Więc mamy dwa przedziały już. Zaznaczmy sobie najpierw ten zielony tutaj. X ma być większy lub równy minus 3. Znajdujemy minus 3, zaznaczamy sobie je tutaj. Tutaj jest minus 3 na wszystkich osiach. I x ma być większy lub równy minus 3, czyli może być minus 3, albo musi być większy. Tutaj. Dobra, teraz drugi przedział na czerwono. X ma być mniejszy lub równy 5, czyli wiemy, że może być równy 5. No to już sobie zaznaczamy tą piątkę. Tu jest 5. Ma być mniejszy lub równy. Może być równy i ma być mniejszy, czyli wszystko co w lewo. Zaznaczylibyśmy to, powiedzmy, w drugą stronę w taki sposób. I teraz musimy spojrzeć na odpowiedzi i zobaczyć, gdzie taki przedział jest zaznaczony. No tutaj w A nie, B jest podobny, ale ma otwarte tutaj, ma otwarte, więc nie. I tutaj odpowiedź C nam pasuje.